Cześć kochani, tu Hisja LARPandBEAUTY. Witam Was na kanale. Dzisiaj zajmiemy się paletą Celebra, czyli paletą świąteczną Glam Shopu. Jeżeli jesteście ciekawi, jaki makijaż powstanie tą paletą, koniecznie ze mną zostańcie. To co? Zaczynamy! Kochani, dzisiaj do makijażu będę używać pędzli z setu Holo, który przychodzi w takiej pięknej kosmetyczce. Mamy tutaj pędzle do oczu i do twarzy. Jak mi pędzli zabraknie, to będę się posiłkować setem pędzli do oczu, który kupiłam na AliExpress. Paleta przychodzi w takiej osłonce, którą teraz zdejmę. Z tyłu oczywiście mamy skład, paleta jest kartonowa, nie ma lusterka. Każdy cień ma taką osłoneczkę, że są cienie bardzo fajnie zabezpieczone. Oczywiście paleta też przychodzi owinięta w folię oraz w papier. No jak widzicie, tutaj paleta jest dużą paletą i ma sobie 16 cieni. Mamy tutaj oczywiście matowy beż, mamy cienie chłodniejsze, cieplejsze, ciekawe błyski, więc coś z tym wykombinujemy. Ja zabieram się w takim razie za malowanie i zacznę sobie od takiego spłaszczonego pędzla. On wygląda jak z O101, O102 bodajże. To jest taki właśnie spłaszczony, a teraz te numery w setach nie mają swoich numerów. I zacznę od cienia Albatros, czyli takiego beżu. Lusterko z Glam Shopu i nałożę cień pod łuk brwiowy. Dzisiaj mam tylko pielęgnację, nie mam żadnej bazy, ale cienie ładnie się przyczepiają, przynajmniej ten beżyk. Najpierw zrobię jedno oko w kamerze, drugie poza kamerą, żeby było szybciej. Teraz przejdę sobie do takiego puchatego pędzelka i przejdę do cienia Inżynier, czyli takiego chłodnego brąziku. Mat trochę się sypie w palecie, ale zobaczymy, jak wypadnie na oku. Bardzo fajnie się rozkłada, bardzo ładnie się blenduje. Teraz trochę Was zbliżyłam do siebie, żebyście lepiej widzieli, bo przepraszam, nagrywam nowym aparatem, więc jeszcze nie jestem <laughs> przyzwyczajona. Oczywiście teraz będziecie mogli zobaczyć wszystkie moje zmiany, zmarszczki i tak dalej. Przepraszam za to, ale mam nadzieję, że jakoś Wam to wynagrodzi. Teraz przejdę do cienia Lord. To jest taki brązik i nałożę go w załamanie powieki oraz w zewnętrzny kącik. Przepraszam, jeżeli ucieknę Wam z ostrości, ale naprawdę staram się, żeby było wszystko dobrze.
Wracam sobie do tego puchatego, rozcieram granice. Nieco go dokładam. Ale ja cały czas w podglądzie widzę w tym miejscu taką plamkę, ale jej nie ma na żywo, <laughs> musicie mi uwierzyć. Bez problemu, bez żadnej bazy te cienie się fajnie rozcierają. Padła mi bateria, więc włożyłam tutaj drugie oko już troszkę zaczęte. Teraz przejdę do cienia pozytywka i nałożę go takim puchatym pędzelkiem spłaszczonym z setu z AliExpress. Bardzo ciekawy ten kolor, podoba mi się. Teraz przechodzę do takiego małej kuleczki i nałożę cień Hera na dolną powiekę, w to miejsce, tak mniej więcej na środek i trochę w zewnętrzny kącik, żeby się z tym brązem ładnie zmieszał. Teraz wezmę taki spłaszczony pędzelek i nałożę brudną malinkę w wewnętrzny kącik dolnej powieki. Też nim przeciągam pod tą herą. Cieniowanie matami mamy gotowe. Teraz przejdziemy do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli błysków. No i ja oczywiście muszę użyć pod gruszką. I nałożę ją na ruchomą powiekę. Poza wewnętrznym kącikiem i zewnętrznym. Zobaczcie, jaki to jest piękny, unikatowy kolor. Taki zieleń, złoto, no cudo. Więc ja teraz nałożę go palcem. Ja nie mam żadnej bazy. Wow. No po prostu cudo. Cudo. Uwielbiam te marmurkowe cienie. One mają taką masełkową konsystencję. Jest to piękne po prostu. I cudownie się tym pracuje. Teraz wezmę taką kuleczkę i cień angaż nałożę w zewnętrzny kącik. I trochę dam go w załamanie, bo on pięknie podkreśla ten brąz, który nakładałam. A ja lubię dużo błysku. Też jesteście takie sroki jak ja? Teraz przejdziemy do dolnej powieki i w zewnętrzny kącik nałożę cień dreszczowiec takim spłaszczonym pędzlem. On jest dość duży, ale myślę, że sobie poradzę.
Teraz zaraz obok niego nałożę cień Twist. W to miejsce też takim dosyć puchatym pędzlem. Niestety te pędzle z AliExpress widzę, że mi spowodowały trochę osypu. Pędzle z Glam Shopu zdecydowanie lepiej trzymają ten produkt. Wow, on z tym matem zrobił takie combo. Wow. Myślałam, że tamten ciemniejszy fiolet będzie mi się bardziej podobał, ale po prostu z tamtym matem ten Twist robi wow. Po prostu kwintesencja fioletu, autentycznie. Takiego intensywnego różowo-niebiesko-fioletowego cienia, no wow! Teraz takim małym płaskim pędzelkiem nałożę cień Bayer w wewnętrzny kącik. Jak widzicie, już tutaj wykonałam to cieniowanie. Teraz sobie przeczyszczę płatkiem kosmetycznym osyp, wykonam drugie oko poza kamerą, wytuszuję rzęsy i przejdziemy do podkładu. Teraz Wam wyświetlą się swatche palety wszystkich kolorów, bo nie wszystkich udało mi się użyć. Jak widzicie, jestem z powrotem i na policzku już zrobiłam swatche trzech odcieni podkładu. Tak, oliwka w końcu do mnie dotarła. I tutaj mamy właśnie tą oliweczkę, ciepły 1 i ciepły 3. Nałożyłam je sobie chwilę wcześniej, żeby właśnie odczekać 5 minut i teraz będę przy Was dokładać, czy którykolwiek z tych kolorów ciemnieje. Już z poprzedniego filmu wiemy, że ciemnieje troszeczkę ciepły 3, ale zrobimy jeszcze raz. Teraz nie mam, teraz mam troszkę inną pielęgnację, więc zobaczę, czy to się zmienia na przykład pod względem pielęgnacji. I zaczynam od oliweczki. No, oliweczka troszeczkę ściemniała, tak jak widzę też tak odrobinę, a nie dużo, ale jednak. Teraz ciepły 1. No nie, ciepły 1 w ogóle nie ciemnieje. Czyli tak jak w poprzednim filmie, nie ma zmiany. I trójeczka, no trochę ściemniał. Ja to nie wiem, czy wy to widzicie, ale ja widzę, że odrobinę, odrobinę ściemniał. Mi się tutaj ładnie mi wtapia tutaj w skórę, no bo ja w tej chwili mam, jak widzicie, jestem dosyć ciemna na szyi, ze względu na to, że się samo opalałam balsamem brązującym z Mokosza. Teraz sobie zetrę te, no bo oliwka będzie dobra dla mnie, jak nie będę miała żadnych przybrązawiaczy do ciała. Natomiast ciepły 3 właśnie jak się przybrązawiam, idealnie mi pasuje. Nałożyłam sobie dwie pompki na dłoń, no i teraz będę nakładać. Oczywiście gąbeczka z Glam Shopu.
Korektor z Arteko. Uwielbiam tą gąbeczkę z Glam Shopu ściętą, właśnie ze względu na to, że ona tutaj idealnie mi wchodzi przy cieniowaniu, że mogę spokojnie nawet dolną powiekę zrobić i nic mi się nie psuje. Już teraz na przyspieszeniu wykończę makijaż. Makijaż zasadniczo mamy wykonany. Jeszcze tylko jeden mały detal, czyli wezmę sobie pędzelek O100 z Glam Shopu i nałożę sobie ten cień Bayer, czyli ten, który nakładałam w wewnętrzny kącik, jeszcze tym pędzelkiem, bo tamtym z AliExpress jakoś słabo był łapany. O, od razu lepiej. Zaraz Wam zbliżę ten makijaż. I jeszcze inżyniera, żeby sobie tutaj rozblendować tą dolną powiekę. I pędzel, którego używam, to jest O115. Bardzo lubię ten pędzel. Taki właśnie malusi, idealny do takich popraweczek. Wam zbliżę teraz te oczka. Tak prezentuje się makijaż gotowy. Kochani, jak mi się pracowało z paletą Celebra? Muszę powiedzieć, że tak, paleta jest bardzo udana. Jeżeli chodzi o cienie, to inżynier dość mocno się sypał, ale maty są troszkę inne niż wcześniej. Bardziej takie dopracowane, bardzo fajnie mi się nimi pracowało, dużo wygodniej niż na przykład rok temu, ale już te niektóre formulacje widziałam na przykład w małych paletkach czy w kalendarzu adwentowym. No, pod gruszą wygrał dzisiejszy po prostu odcinek, że tak powiem. Aczkolwiek angaż też jest bardzo ciekawym cieniem, bo bardzo fajnie mi z tą gruszką ten angaż Cudownie się połączyły. No, twist mnie zaskoczył totalnie. To jak on wygląda, to jest wow. No nie użyłam muzy, delicji, kawy, zacnego i sztosika. No ale no, nie jestem w stanie zrobić makijażu wszystkimi cieniami. Podkłady, no to tak jak Wam wspominałam, Terefil jest dla mnie najlepszy ciepły 3. On wbrew pozorom nie jest super ciepły, tak? On powiedziałam, on taki stanowi taką delikatnie opaloną słowiańską urodę. Pędzle. No oczywiście pędzle z Glam Shopu dają radę, są super mięciutkie, uwielbiam je. Ten jest bardzo podobny do T119, no moja to T119 troszeczkę jest bardziej rozłożysta, no ale on był dzisiaj świeżo wyciągnięty z osłonki, więc pewnie jeszcze się rozłoży, bo one są no prawie że identyczne. Bardzo mi się podoba ten set. Nie użyłam chyba z dwóch pędzli, tylko z niego takiego puchacza i do kresek czy do brwi. Co jeszcze? Pomadka. Pomadkę dzisiaj testowałam, jest to Winter Kiss Liquid Lipstick i jest to pomadka dostępna w Biedronce i jest to pewnie marka Bell. Tak, to jest marki Bell. No, powiem Wam tak, ciężko było mi wyrysować kontur tym aplikatorem, który tu jest. Pomadka podkreśliła wszystkie moje suche skórki na ustach, a jest ich niemało, no bo mamy zimę. Przenosiła się na zęby, teraz trochę zastyga, ale im bardziej zastyga, tym bardziej podkreśla mi te suche skórki. Więc niekoniecznie jestem zadowolona. No wiadomo, to jest mała cena, bo to jest Bell, ale wolałabym jednak, żeby produkty, które kupuję, żeby były dobre. No wiadomo, na Glam Shopie mogę polegać. Pędzle z AliExpress całkiem spoko, mają trochę taką nierówne łapanie pigmentów, no ale jestem w stanie im wybaczyć. Jest ich naprawdę dużo, oczywiście link macie w opisie. No i co, kochani? Dajcie mi znać, jak Wam się podoba makijaż. Jeszcze raz Wam go tutaj przybliżę. Na linii wodnej jest kredka z Purobio. Dajcie mi znać koniecznie, jak makijaż Wam się podoba. Co sądzicie o takim połączeniu właśnie złoto, zieleń i fiolet? Bo ja jestem pozytywnie zaskoczona, naprawdę pozytywnie zaskoczona. Mam nadzieję, że Wam też się podoba. Oczywiście w przyszłym tygodniu powinnam dostać herbacianą różę i całą kolekcję, więc i świetlówkę. Więc można się spodziewać, że pod koniec tygodnia powinien się pojawić następny film. Ewentualnie za dwa, ale nie sądzę. Myślę, że Glamshop się wyrobi. No i co? Trzymajcie się ciepło. Dawajcie znać w komentarzach, jak Wam się makijaż podoba. Czy rozważalibyście kupno takiej palety, czy ją kupiliście? Dajcie mi znać, czy Wy też macie czasem bad hater. <laughs> Bo ja po prostu dzisiaj z tymi lokami to No nie poszło mi. Ale tak się czasem zdarza. Dobrze, że można związać włosy. To trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa!